Kuku. Dodajemy pół łyżeczki proszku do pieczenia bezpośrednio do mąki.
Mogę ja? Mogę ja?
Już dosypałam. Teraz trzeba to wszystko wymieszać. No dalej, łyżeczką.
No dalej.
Mamy tu 300 gramów mąki. Mieszaj.
Zamieszać?
Tak.
Ale satysfakcjonujące.
Dobra, dodajemy mąkę, koniecznie przez sito, aby ciasto było puszyste i kruche. A mimo, że nam coś zaśpiewasz. Może coś o choince?
Małe drzewko jest w śniegu pokryte zimą.
I z lasu?
Zabraliśmy ją do domu.
No, dalej.
Powiesiliśmy to na naszej choince.
Powiesiliśmy korale na małej choince? Zawiesiliśmy bombki i tańczyliśmy w koło wesołych
Tak, koła. Wesołych
świąt.
świąt.
Wyszło świetnie.
Wyszło świetnie. Ponownie już od kilku filmów powtarzamy tę samą frazę w tym samym czasie.
<laughs> Słodziutkie.
Słodziutkie.